Siemka widzowie, teraz robię drugi short, gdzie robimy już drugi dzień robienia jednego wznos hantelkami równa się jeden subskrybent. Wczoraj pod shortsem wyszło 15, więc 15 razy robimy. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jak chcecie więcej takich challenge'y, to subskrybujcie kanał i zróbcie inne pomysły, wymyślcie i dajcie znać. I co? Na razie.